O co to chodzi, to takie jest fajne?
Nie wiem, no przyjemność sprawia.
No jak patrzę na koleżankę, to chętnie, tak, spróbowałbym.
To najlepiej wydane pięć złotych tego lata. Dziś o drapaniu. Co można drapać?
Po plecach.
Czemu po plecach?
To najbardziej swędzi.
A jak dłoń nie sięga?
No ja wiem, ja wiem, kiedyś testowałam taką drapaczkę, bardzo fajna.
Na kim?
Na sobie.
Lubię, jak mnie ktoś drapie, ale rzadko się to zdarza, tak. Samemu jest lepiej, bo zawsze można się podrapać.
Po tyłku. Czasami tak, jak się źle siedzi.
Gdzieś jeszcze?
Po głowie, jak pustka jest.
Mhm. Często cię swędzi głowa?
Nie.
A, bo rzadko myślisz.
Kurczę, złapał mnie pan.
Co jeszcze można drapać?
Nie wiem, ciężkie pytanie.
No.
Z chłopakiem kupujemy zdrapki.
I oto samo sedno sprawy.
Z złotówką zawsze taką drapiemy. Jest taka szczęśliwa złotówka i zawsze nią drapiemy.
Wygrałaś coś kiedyś?
trzydzieści złotych w ferie wygraliśmy.
I jak wydałaś te trzydzieści złotych?
No kolejne zdrapki.
No, dwa złote.
A liczyłeś na ile?
No co najmniej pięć.
Jakbyś wygrał, no powiedzmy, grubą kasę, sto złotych.
O, no to gruba rzeczywiście.
Co byś, na co byś wydał tę stówę?
Kota bym zamienił. No, mamy konflikt ostatnio. Miauczy, drapie.
A gdzie ten kot cię drapie?
No generalnie tam, gdzie doskoczy.
Ten kot ci wydrapał taki tatuaż?
No, ale fajny, nie? Ma talent chłopak.
O! Zdolne kocisko. A jak jest z psami?
Drapie, ale mniej niż kot.
A to miłe, jak tak pies drapie, czy nie?
Bardzo miłe.
Też lubi?
Tak. On mnie, ja jego.
A możemy... Czyli transakcja wymienna. Jednych drapią koty, inni drapią psy. Kota nie mam, a pies mnie nie drapie, więc postaram się wydrapać sobie milion. Bartosz Kańtoch, S K.